Ta noga, no. Szybko, ta noga, no. Ta. No, na asfalcie mu idzie lepiej. Teraz ta noga, no.
Pięknie, aha.
No, jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze, jeszcze. I teraz ta noga, no.
No ślicznie.
No.
Tatuś nauczył jeździć na rowerku?
Noga.
Tak, tak? No pokaż, jeszcze raz pokaż.
No, jeszcze raz, no. No, mocno. Teraz ta noga, no.
No ślicznie.
No, jeszcze trochę, no.
Jeszcze? Pięknie.
Jeszcze raz, no. One more time. No, ta noga, no. Druga.
No i pedałujesz.
No, pedałuj, ta noga. O, druga noga, druga, druga, druga.
Druga noga, no ciągnij, ciągnij.
Teraz ta noga, no.
Ślicznie.